Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj Ewangelia Łukasza i spojrzenie na Jezusa jako doskonałego proroka, jako doskonałe objawienie. I powiem dzisiaj może o, o przemienieniu Jezusa. E, oczywiście to nie oznacza, że to jest najważniejszy wątek w Ewangelii Łukasza. Myślę, że w Ewangelii Łukasza generalnie jakby Jezus jest drugim Adamem. To trochę widać po genealogii, która właśnie sięga aż do Adama. I, i tych wątków jest kilka różnych, o których jeszcze można w Ewangelii Łukasza powiedzieć, o których zresztą trochę mówiłem w kontekście Jana Chrzciciela, w kontekście narodzin Pana Jezusa. Natomiast, natomiast właśnie myślę, że przemienienie, oczywiście przemienienie Jezusa jest ważne w wszystkich Ewangeliach synoptycznych, natomiast opowiem o nim właśnie w kontekście Ewangelii Jana. I kiedy patrzymy na Jezusa w przemienionym przemienieniu na górze przemienienia, co też jest w jakiś sposób odniesieniem do Mojżesza, który przecież jak rozmawiał z Bogiem, to mu się twarz zmieniła, tak? Co ciekawe, później też o, tego, o tym, o tym mówi Paweł. Też pytanie, czy w kontekście przemienienia, nie wiem. W każdym razie, kiedyś Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset, gdy się modlił, wygląd oblicza jego odmienił się. Szata jego stała się biała, lśniąca. I rozmawiali z nim dwaj mężowie, Mojżesz i Eliasz. No jeden i drugi to są ci, którzy generalnie byli tymi prorokami, można powiedzieć, takimi najbardziej klasycznymi. Z jednej strony mamy Mojżesza, który rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, został przemieniony, a z drugiej strony Eliasz. W ogóle ciekawy jest trzydziesty pierwszy werset, gdzie jest powiedziane, którzy ukazali się w chwale i mówili o jego wyjściu literalnie, nie w zgonie, ale nie właśnie w wyjściu. Zresztą ten, ten temat wyjścia też jest jakby ważny w Ewangelii Łukasza, bo kiedy postanowił, kiedy miał być wzięty do nieba i postanowił pójść do Jerozolimy, zwrócił swoje oblicze właśnie w kierunku tego miasta, tak literalnie jest powiedziane, czyli jakby no właśnie on jakby jest takim, można powiedzieć, tego, tego, tego poznajemy jako tą osobę, która wychodzi, ale wychodzi przez Jerozolimę, tak trochę jak, no nie wiem, Mojżesz miał przejść przez Morze Czerwone, żeby dojść do tej ziemi obiecanej. Tu jest coś, coś, coś podobnego. Yy, właśnie ta jego śmierć ma być tym, tym przejściem na drugą stronę.
W każdym razie, kiedy on to mówił, powstał obłok, zacienił ich, zlękli się, gdy wchodzili w obłok, a z obłoku odezwał się głos, ten jest syn mój wybrany, tego słuchajcie. A gdy ten głos się odezwał, okazało się, że Jezus był sam. Oni przemilczeli to i w tych dniach nikomu nic nie mówili, nic o tym, o tym co widzieli. Piotr, Jan i Jakub. Oczywiście trochę inaczej to wygląda w, w Ewangelii Mateusza, gdzie tam Piotr chce stawiać namioty. No to jest takie śmieszne i fajne i generalnie można o tym dyskutować, prawda, że my też chcemy stawiać namioty i tak dalej. Taka dosyć fajna myśl kazalna dla, dla tych z nas, którzy głoszą. Natomiast myślę, że jakby sednem tego przemienienia Jezusa jest po prostu Jego chwała, znaczy objawienie chwały. To, że Chrystus nie jest człowiekiem wyłącznie, chociaż jest człowiekiem, nie jest nawet jakimś zwykłym aniołem, chociaż jest posłańcem Bożym, jest, możemy powiedzieć, aniołem Jahwe, w tym sensie, że Jahwe sam, który sam siebie posyła, bo tak trochę to w Starym Testamencie wyglądało. Ale on jest właśnie tym, w którym, jak później będzie apostoł Paweł mówi, zamieszkała cieleśnie pełnia boskości, czyli jest Bogiem samym, Bogiem wcielonym, Bogiem pośród nas, który, no, który ujawnia tak naprawdę swoją chwałę, ujawnia w, w taki sposób, można powiedzieć, wyjątkowy, rzadki, nie, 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 nie narzucający się, dlatego że generalnie no właśnie stał się człowiekiem i to jest jakby ta jego misja i po to przyszedł i, i to jest jego zadanie. Natomiast y, ujawnia się w pełni. Myślę sobie, że kiedy myślimy o tym przemienieniu Jezusa, to jest taki właśnie moment, kiedy, kiedy mamy świadomość i to jest coś takiego też ciekawego chyba w naszym życiu. Wiecie, bo oczywiście gdzieś tam może mówimy często, że spotykamy Boga i tak dalej, jako ludzie wierzący, ale, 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 ale jeśli jest taki, jeśli mieliście taki moment w życiu, że naprawdę jakby dostrzegliście tą chwałę w taki sposób namacalny, doświadczalny, no to, to, to jest, myślę, jakaś analogia do tego, co się wydarzyło na tej górze, kiedy faktycznie widzimy, że Chrystus jest w pełni Bogiem, że dotykamy czegoś, co nas przerasta, obezwładnia, co jest tak potężne i chwalebne, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie, no właśnie, nie jesteśmy w stanie nic na to odpowiedzieć mądrego. W żaden sposób. I on się właśnie taki, takim okazuje. I to nie jest ten taki Bóg, trochę można powiedzieć oswojony, przyjazny z naszych zborów, z naszych nabożeństw. Oczywiście wiemy, że on jest potężny, gdzieś tam, gdzieś tam wiemy, gdzieś tam trochę to wyczuwamy, ale kiedy to jest naprawdę namacalne, kiedy to jest doświadczalne, no to wtedy, wtedy to nas po prostu zatrzymuje i sprawia, że, że po prostu nie wiemy, co powiedzieć, może przemilczujemy to nawet, bo nie wiemy tak naprawdę, jak na to we właściwy sposób zareagować. No właśnie. Także pełnia, pełnia chwały, jest w Chrystusie. Pełnia chwały Bożej jest w Chrystusie. O tym mówi przemienienie Jezusa. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty się stałeś jednym z nas, że właśnie jesteś tym, który ujawnił nam chwałę, przynajmniej chwilowo, ale jednak. I daj nam, Panie, chwalić Ciebie, wywyższać Ciebie, dziękować Ci, Panie, i czcić Ciebie, tak jak Tobie to jest, to się należy. Daj nam też ufać Tobie jako właśnie najwspanialszemu, pierworodnemu spośród braci, Panie, w pełni Bogu i w pełni człowiekowi. Daj nam się cieszyć tym objawieniem, które, które przyszło wraz z Tobą i, i daj nam na Tobie polegać. Z Bogiem i do zobaczenia.